Halo?
Halo?
Ja dzwonię w sprawie ciągnika dwuosiowego.
No, i co?
Jest na sprzedaż?
No, jest.
A to jaki Zetor?
Zetor.
Ile pan chce za niego?
A ile dasz?
No nie wiem, ile pan chce, nie? Bo jo, mi to każda cena odpowiada, bo mam duże pole i na dwa ciągniki muszę, muszę jeździć.
Aha. A skąd ty jesteś?
Jo z Ościsłowa.
A to za daleko, to ci się nie opłaca.
Czemu? A, a pan skąd jest?
No.
Bo z Ogłoszynia dzwonię.
A ze Szczecina.
Łeta, to może bym się gdzieś spotkali, mała by kanapek narobiłabym se podjedli.
Tak?
No tak, ja mogę przyjechać po ten ciągnik.
Ale to gdzie to? Gdzie, skąd ty jesteś?
Ja jestem z Ościsłowa.
A gdzie to jest?
To jest ko... Wie pan, gdzie jest Wilczyn?
Nie wiem.
No to nie wiem, jak panu wytłumaczyć. A wie pan, gdzie jest Konin?
Wiem.
No to tam niedaleko Kunina.
Aha.
trzydzieści dwa kilometry od Kunina mieszkam.
Mhm. I, i co ty robisz?
No ja tam w, w polu ciągle, no tam, wie pan, jak to jest, pole jak się ma, nie?
Mhm.
No trzeba sadzić te kurwa pyrki jebane, bo...
No.
No to jak pójdzie ten ciągnik czy nie?
Ale to za ja, ile dasz?
Za, za kombajna mogę się wymienić. Ale pan mi dopłaci, jeżeli... A pan ma duże pole?
No, pięćset hektarów.
Łoch, gdzie pan? No bo wie pan, no tam kombajnem jeżdżę trochę na lewo. Ale ile pan by chciał za tego Zetora?
No. Y, siedemdziesiąt tysięcy.
No to dobra, stoi. Nie, pan z nieba mi spod. A gdzie?
No.
A, a umowę pan jakieś przygotuje, czy ja mam przywieźć ze sobą?
Ja przygotuję, no.
To, o, to gdzie i o który? Niech pan mi powie.
No, a ty, ty, ty siedemdziesiąt tysięcy ty masz za jakie pieniądze?
Ja mam, panie, niech pan się nie przyjmuje, mam dwa konta w banku.
Tak? Tak?
Tak.
Mhm.
To wie pan co? A przyczepy pan jakieś jeszcze ma?
No. No nie mam.
No nie ma pan przyczep, a pług? Mam tylko jeden.
Też nie mam. Ty pomyliłeś adresy.
Nie ma pan.
Spójrz do gazety, bo pomyliłeś adresy.
No co pan godo?